Dzisiaj jesteśmy na placu Pamięci Ofiar Getta. Tu zaczynało się getto częstochowskie i jest szczególny dzień.
Międzynarodowy Dzień Pamięci o ofiarach Holokaustu. Natomiast to jest problem nie tylko globalny, czyli pamięć o tej tragedii, która się wydarzyła, o nienawiści, o ideologii, która do tego doprowadziła, ale ważne jest, żebyśmy my o tym pamiętali tutaj lokalnie w Częstochowie, bo właśnie stąd czterdzieści tysięcy Żydów, ale też Polaków, generalnie mieszkańców Częstochowy zostało wywiezionych do Treblinki, gdzie zginęła bądź bezpośrednio w wyniku działalności tej okrutnej maszyny śmierci, bo też w wyniku walk, bo przy, przypada też w tym roku osiemdziesiąta rocznica buntu zbrojnego powstania w Treblince.
To, że przyszło tak dużo osób, to jest dowód na to, że ta pamięć jednak istnieje i, i jest wśród nas. Za co bardzo wszystkim dziękuję.
My musimy o tym pamiętać, musimy o tym pamiętać zarówno ci, którzy żyją i jeszcze te czasy pamiętają, jak i nasze pokolenie, które zna tę historię od swoich dziadków, jak i naszym obowiązkiem jest przekazać to przy takich okazjach swoim dzieciom.